Polsat SuperHit Festiwal 2023, Julia Wieniawa i Nikodem Rozbicki na ściance. Na Polsat SuperHit Festiwal 2023 nie zabrakło Julii Wieniawy, która wystąpi podczas koncertu platynowego. Gwiazda już na ściance festiwalu zrobiła ogromne wrażenie swoją stylizacją. U jej boku pojawił się też Nikodem Rozbicki. W dniach od 26 do 28 maja odbywa się Polsat SuperHit Festiwal, a pierwszy dzień tego muzycznego święta rozpoczyna koncert platynowy. W gronie artystów, którzy wystąpią podczas pierwszego dnia festiwalu jest Julia Wieniawa. Artystka właśnie zjawiła się na ściance festiwalu z Nikodemem Rozbickim. Platynowego. Tymczasem Julia Wieniawa już zameldowała się na festiwalowej ściance, jej kreacja robi ogromne wrażenie. Zobaczcie zdjęcia. Julia Wieniawa na Polsat SuperHit Festiwal wyglądała po prostu zjawiskowo. Gwiazda postawiła na przepiękną, długą suknię w kolorze butelkowej zieleni z efektownym rozcięciem. Całość uzupełniła o oryginalne szpilki w fioletowym kolorze. Do pozującej na ściance Julii Wieniawy szybko dołączył również Nikodem Rozbicki. Aktor postawił z kolei na jasny garnitur, do którego dobrał trampki. Jak wam się podobają stylizacje tej dwójki? Zobaczcie więcej zdjęć.